Na zakończenie powrót do dzieciństwa w nietypowej wersji. 8 drużyn stanęło do walki o Puchar Podlasia w piłce błotnej. Ta stosunkowo świeża, za to bardzo widowiskowa dyscyplina sportu przywędrowała do nas z Finlandii. Zawodnicy zamiast biegać po murawie rywalizują w błocie. Kto zgubi w nim but, schodzi z boiska. Iwona Zawadecka.
Stadion Miejski w Surażu, południe, na boisku mistrzowie Polski, torfowy dr Tusz kontra debiutanci zespół Zamuleni. Każda z drużyn liczy 12 zawodników, 6 jest na boisku, ale zmieniać się mogą bez ograniczeń. Na pokonanie przeciwnika mają 24 minuty, w połowie meczu 10 minut przerwy.
Bo jest to bardzo ciężka <laughs> dyscyplina. Ona jest bardzo podobna do tej tradycyjnej piłki nożnej, oprócz tego, że murawa jest totalnie inna i im w zasadzie większe błoto, tym większa zabawa.
Torfowy dr Tusz, jedna z najlepszych i najbardziej doświadczonych drużyn w Polsce, jest pomysłodawcą otwartego Pucharu Podlasia w piłce błotnej. To pierwsza taka impreza.
8 zespołów z województwa podlaskiego przy pierwszym turnieju. Jest to naprawdę bardzo fajny wynik. Wszyscy są umorusani, zadowoleni.
To jest powrót do pierwocin życia w stadzie i w grupie. <laughs> Tak naprawdę no to rzeczywiście instynkty trochę tutaj buzują. Właśnie jest parę takich dziwnych akcji, kiedy człowiek za wszelką cenę tą piłkę musi dostać w swoje ręce albo nogi.
Zamuleni walczą w błocie po raz pierwszy. Drużyna składa się m.in. z artystów i dziennikarzy.
Nazwa zobowiązuje, w związku z tym w sposób zamulony dzisiaj przegraliśmy pierwszy mecz 1-8, potem przegraliśmy 1-3. To są naprawdę bardzo silne emocje.
Publiczności piłka błotna też się podoba, ale raczej z bezpiecznej odległości.
Bardzo widowiskowa. Czy spróbować bym raczej nie chciała, ale popatrzeć jest na co.
Bardzo ładnie i to miła dyscyplina. Bardzo miła dyscyplina. Ale ja bym dziękował bardzo, bo już wiek nie dopisuję.
Pierwsze zawody o Puchar Podlasia drużyny rozegrały na bocznej murawie boiska Znicza Suraż. Miejsce wymarzone. Burmistrz chciałby, żeby ta dyscyplina sportu zagościła w miasteczku na stałe.
Suraż leży nad bagnami. Już Edward Redliński pisał w Konopielce o taplarach. Nie odnosimy jako uczniowski klub sportowy Znicz Suraż większych sukcesów w piłce trawiastej, może właśnie w piłce błotnej.
Piłka błotna, inaczej bagienna, to dyscyplina sportu, którą wymyślili Finowie niedawno, kilkanaście lat temu. Lubią ją Rosjanie, Holendrzy, Brazylijczycy i mieszkańcy Wysp Brytyjskich. Ostatnio prężnie rozwija się w Polsce. Od kilku lat poważne sukcesy odnoszą w piłce błotnej białostoczanie. Torfowy rycerz Aptel, na bazie którego powstał torfowy dr Tusz, w ubiegłym roku zdobył Mistrzostwo Polski. 2 lata temu brązowy medal. Za miesiąc drużyna weźmie udział w Mistrzostwach Świata w Szkocji. Iwona Zawadecka, Obiektyw.